Hej, cześć, witajcie w moim kolejnym filmie i dzisiaj y, przyczyną nagrywania tego filmu jest fakt, że wróciłam wczoraj z Anglii i wracając z Anglii, e, gdy się już pakowałam, okazało się, że e, większość rzeczy, które kupiłam tam, były to książki. I tak naprawdę wróciłam z Anglii z walizką pełną książek. Miałam dosłownie pół walizki zawaloną książkami i niczym więcej. E, także przywiozłam ze sobą z Anglii dziewięć książek i w Polsce jeszcze w przeciągu e, dwóch ostatnich tygodni, właśnie tego tygodnia w Anglii plus tygodnia wcześniej, tak e, w przeciągu tych dwóch tygodni razem kupiłam jakoś około szesnastu książek. Także to jest jak na mnie dość spory wynik, e, więc e, założyłam sobie okularki, żeby wyglądać e, może trochę mądrzej, bo mówimy w końcu o książkach. W każdym razie nagrywałam już ten film wczoraj, ale wczoraj je, e, nagrywałam ten film godzinę po tym, jak wróciłam z tej Anglii. Dosłownie godzinę po tym, jak wróciłam do domu, nagrywałam ten film i szczerze mówiąc wyszedł tak bardzo nieogarnięty, że pomyślałam, że po prostu nie, muszę to nagrać jeszcze raz, bo wyszło masakrycznie. Taki nieogar był. Szkoda mi jedynie tego, że nagrałam wtedy yy, unboxing, o, unboxing, szukam słowa, unboxing czterech książek. E, trudno, pokażę je Wam po prostu tak o i, e, i oczywiście powiem wszystkie książki, ile, ile zapłaciłam za każdą z tych książek, chociażby mniej więcej, bo trzech książek, dwóch książek w sumie ceny nie pamiętam. E, mam jeszcze rachunek e, z tych ostatnich czterech książek, także wiem, ile one kosztowały. E, I w sumie z Anglii, no to pamiętam jeszcze wszystko. E, zresztą na okładkach tam jeszcze jest napisane, także przejdźmy może do książek po polsku. Także zacznijmy od tych książek, które właśnie wczoraj rozpakowałam dopiero. I są to cztery książki, jak widzicie. I jest to po kolei tak. Jesteś zagadką Kendall Ryan. To ta książka kosztowała mnie dwanaście złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Także cena super, zwłaszcza że okładkowa cena to jest trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, więc no yy, wydaje mi się, że się opłacało. A ja lubię ogól-, ogólnie przeglądać e, takie zakładki w księgarniach internetowych jak tania książka, e, czy jakieś promocje do iluś tam procent i wtedy po prostu znajduję coś, co przypadnie mi do gustu i co sobie kupię. E, także to była pierwsza książka z tego zamówienia. E, kolejną książką jest e, Wokół słów Jeffa Nieważne, e, może nie, komprom- nie kompromitujmy się. E, mogłam już nie czytać tych nazwisk, nieważne. E, w każdym razie ta książka znalazła się bodajże na mojej liście stu książek, które chcę przeczytać, już nawet nie pamiętam. E, ale za tą książkę dałam złotych dziesięć i siedemdziesiąt siedem groszy, także też fajnie. E, cieszę się, że w ogóle e, jak przeglądałam, to widziałam ją, e, że była w promocji, więc co mi tam biorę? No w takiej cenie no to książki naprawdę e, jeszcze nowe i w idealnym stanie, bo raz zamawiałam na jednej stronie internetowej, na której nigdy nie zamawiałam. No i przyszły mi podniszczone, więc musiałam je odesłać, no bo ja jestem typem osoby, która lubi mieć książki w idealnym stanie, żeby nie miały najmniejszej ryski po prostu. E, kolejną książką jest e, Robot w ogrodzie e, Deborah Install. I ta książka kosztowała dziesięć złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. E, I ja nie wiem, czy ja Wam mówiłam, e, może nie mówiłam, może mówiłam. Ja kupuję książki albo po okładce, albo po cenie. E, a najlepiej jeszcze jak zgrywa mi się właśnie okładka, tytuł i cena i jest, e, wydaje mi się, że ok. Albo najlepiej, jeżeli widziałam już tą książkę gdzieś kiedyś w internecie i wydała mi się, że może być ok. I ja czasami nawet kupuję książkę nie czytając kompletnie opisu. I przy niektórych książkach, e, które później Wam pokażę, to tak było. Cóż, e, no ja, ja naprawdę ja nie wiem dlaczego, ale jeżeli e, tytuł do mnie przemawia, okładka do mnie przemawia e, i cena do mnie przemawia, <laughs> to kupuję ją i no. Ale raz się już na tym, e, nie wiem jak to powiedzieć, ym, zabrakło mi słowa. W każdym razie raz mi coś takiego nie wyszło i kupiłam książkę e, w prawie że oryginalnej cenie okładkowej i no. Przeczytałam trzy rozdziały i odłożyłam książkę, bo mi się strasznie nie podobała. E, kolejną książką jest e, Zakochaj się we mnie, czyli zbiór opowiadań e, różnych autorów, których może nazwisk nie będę wymieniać, bo z wiadomych przyczyn. E, no i tą książkę kupiłam za osiem złotych i dwadzieścia sześć groszy, e, ale ona akurat jest taka cieniutka i ona by mnie tak nie zrujnowała, bo dwadzieścia złotych kosztuje okładkowo. E, ale właśnie fajna taka, jedyne co mi w niej przeszkadza to białe strony. Ja naprawdę e, w ogóle lubię strasznie okładki ze skrzydełkami, takie lekko sztywniejsze i matowe, e, ale no, nie lubię bardzo białych stron. Wolę e, czytać takie e, na kremowych, e, książki z kremowymi stronami, bo po prostu mi się to przyjemniej czyta. I e, kolejnymi trzema książkami, które kupiłam e, przez internet. Oczywiście, no jedną kupiłam w Empiku, resztę przez internet. E, także, zresztą i tak na promocji w Empiku. E, także trzy kolejne książki. E, I to jest e, tak kolejno e, Caraval. I właśnie e, Caraval kupiłam w Empiku na promocji, kosztowało mnie jakoś osiemnaście złotych, chyba osiemnaście dziewiętnaście. E, także też fajnie. I e, akurat Caraval, e, o tym co mówiłam wcześniej, że przyszły do mnie dwie książki podniszczone, to właśnie jedną z tych książek jest Caraval. E, I odesłałam tamte oczywiście, a ta już jest w ładnym stanie. E, bo, bo ja nie lubię, jeżeli kupuję nowe książki, które nie są oznaczone w księgarni, że one mogą być outletem, mogą być podniszczone czy coś. E, jeżeli kupuję nową książkę i przychodzi zniszczona, no to no właśnie. Kolejną książką jest e, Miłość ze snu. Tą książkę, e, ona kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, to ja ją jakoś kupiłam chyba za dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy złote, dwadzieścia dwa, co, coś, coś koło e, między dwadzieścia jeden a dwadzieścia trzy złote. Też ma właśnie fajną e, okładkę ze skrzydełkami. Ja naprawdę bardzo lubię te okładki ze skrzydełkami, nie wiem czemu. I jak są takie matowe, to jeszcze w ogóle. Ja mówiłam Wam już chyba w, e, w mojej liście stu książek, które chcę przeczytać, że jestem sroką okładkową i ja naprawdę oceniam książki po okładce. Także Miłość ze snu. E, ja jestem też typem osoby, która uwielbia romansidła. E, ostatnio też e, polubiłam kryminały, więc e, wcześniej czytałam tylko i wyłącznie, po prostu tylko i wyłącznie romanse, a teraz się trochę wkręciłam w kryminały. E, kolejną książką jest Ponad Wszystko e, Nicole Young. E, I tak, mam to wydanie w tej niefilmowej okładce, ponieważ ja nie lubię filmowych okładek. Tak samo e, poluję na e, trzynaście powodów w niefilmowej, tej nieserialowej okładce, bo mi się ona kompletnie nie podoba. I jeszcze bardziej mi się nie podoba to, że w środku tej książki jest parę zdjęć z serialu i to mi się po prostu... Nie! To, to mi się po prostu nie składa w całość i nie podoba mi się to kompletnie. E, także mam Ponad Wszystko w tej niefilmowej okładce. W sumie ta filmowa akurat tutaj mi się dość podobała, ale porównując e, je sobie, to, to uznałam, że ta jest ładniejsza. I ją kupiłam też coś pomiędzy dwadzieścia jeden a dwadzieścia trzy złote. Także to były wszystkie książki, które kupiłam w Polsce jeszcze przed moim e, wylotem do Anglii. Także teraz wezmę sobie całą moją stertę dziewięciu książek, które kupiłam w Anglii po angielsku. E, I to jest ogólnie mój zapas na kolejnych pięć lat, ponieważ ja tego tak szybko nie przeczytam, zwłaszcza że jest po angielsku. A, po angielsku. To To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak, zgadza się. E, to są moje książki, które kupiłam w Anglii. Także e, może po kolei je Wam pokażę. Zaczynając od góry, to jest oczywiście losowa kolejność, chociaż może nie, może zrobimy tak, że zacznijmy od książek, które kupiłam taniej. E, tak, w takiej hierarchii. E, także e, taniej kupiłam dwie książki, to w sumie najtaniej kupiłam te dwie książki, e, bo kupiłam je po funcie, nawet nie całym, bo po dziewięćdziesiąt dziewięć pensów. E, I to jest e, Cecilia Ahern, P S I Love You. I ja te dwie książki e, kupiłam w second handach, e, bo uznałam, że w sumie byłam raz i sobie wezmę je. To było pierwszego albo drugiego dnia, jak przyjechałam do Anglii. Także e, kupiłam sobie ty, e, właśnie Cecily Ahern. I historia z tym jest taka, że weszłam, e, byliśmy na takim rondzie e, w Coventry i tam był lumpeks przy lumpeksie, po prostu jeden za drugim. I weszłam do pierwszego i pierwsza książka, która e, zwróciła moją uwagę, to była właśnie Cecilia Ahern. I wchodząc do każdego kolejnego takiego second handu, e, po prostu rzucały mi się w oczy jej, e, jej książki. I uznałam, w ostatnim uznałam, że Jezus, ja w każdym, dosłownie w każdym widziałam jej książki, jej książki najbardziej rzucały mi się w oczy, e, że uznałam, że muszę po prostu wrócić do domu z jedną książką jej. Także e, P S I Love You mam, już nawet chciałam to e, czytać też po polsku, więc spróbujemy przeczytać to po angielsku. E, I drugą książką, którą kupiłam właśnie w takim lumpeksie, jest e, Lucy in the, in, in the Sky. Wróciłam z Anglii, ale i tak nie potrafię tego wymówić. E, w każdym razie tą książkę tak samo kupiłam e, właśnie w lumpeksie i nic o niej nie wiem. Nie czytałam opisu, ani nic, nic sobie nawet nie tłumaczyłam. Kupiłam ją po prostu w ciemno, bo podoba mi się okładka, bo jest różowo-fioletowa. No. I jest tu serduszko, więc prawdopodobnie to może być wątek miłosny. Mówiłam, że oceniam książkę po okładce? Mówiłam. Może odłożę je tutaj, bo tu na biurku już nie mam miejsca. E, także kolejnymi książkami, które kupiłam taniej, są trzy książki i one, ja je kupiłam, e, te trzy książki razem za pięć funtów, ale normalnie nowiutkie prosto z księgarni. I to jest trylogia Igrzysk Śmierci. Także e, wszystkie trzy części, nie wiem jak to złapać, żeby pokazać Wam wszystkie naraz. E, Tak, prędzej to mi spadnie niż to Wam pokażę. E, ale kupiłam sobie właśnie całą trylogię Igrzysk Śmierci, e, bo była właśnie promocja tutaj, że e, weź trzy książki i zapłać pięć funtów za wszystkie trzy. Także jeszcze w sumie się zastanawiałam, bo w tej samej księgarni był, e, był Więzień Labiryntu, cała seria e, za dziesięć funtów, ale w sumie no nie miałam już tyle pieniędzy. E, także wzięłam sobie e, całą trylogię Igrzysk Śmierci. Ja ogólnie Igrzysk Śmierci jeszcze w ogóle nie czytałam nawet po polsku, także zobaczymy, jak to będzie. E, I zostały mi ostatnie cztery książki i kupiłam je w cenach okładkowych e, w takich najcudowniejszych księgarniach, w jakich kiedykolwiek byłam. E, ja Wam napiszę gdzieś tutaj, jak one się nazywały, bo po prostu jak weszłam do trzypiętrowej księgarni z kawiarnią na górze, to się zakochałam, bo to była największa i najcudowniejsza księgarnia, w jakiej, w jakiej kiedykolwiek byłam. W ogóle ten zapach, ta ilość książek, tam był taki klimat niesamowity, że masakra. W drugiej księgarni, druga księgarnia to było coś jak taki gigantyczny empik, bo to miało dwa piętra i też było jedno piętro praktycznie same książki i były też różne pierdoły, różne takie, no, taki, coś, coś takiego jak taki empik też. E, także kupiłam te cztery książki właśnie w tych dwóch księgarniach. Dwie w jednej i dwie w drugiej, tak. E, także zacznijmy od tej trzypiętrowej księgarni, e, w której kupiłam książkę One of Us is Lying, która ma takie ładne, nie wiem, czy mój telefon to oddaje, ale ona ma malinowe, nie czerwone, tylko malinowe brzegi, tak? E, zresztą ten napis mi się tutaj podoba, on się tak fajnie mieni. E, tą książkę też oczywiście kupowałam w ciemno, ale wydaje mi się, że może być fajna, bo to też e, coś o morderstwach, coś takiego. Jedna z nas kłamie. Może być fajne. Ja mówię, ostatnio, ostatnio mi się podobają takie książki, yy, więc wzięłam sobie tą. Jeszcze się zastanawiałam nad y, książką Jennifer Niven. Y, Jezus, teraz nie pamiętam e, tytułu, ale tutaj Wam e, wstawię okładkę, e, więc nad tą książką się zastanawiałam. Kurczę, teraz nie pamiętam tytułu, ale zastanawiałam się właśnie między tą książką a tą książką i summa summarum wybrałam tą, bo o tej kompletnie nic nie słyszałam, nie kojarzyłam ani tytułu, nie kojarzyłam ani autorki, także pomyślałam, że yy, wezmę jednak tą. Okej. Odłóżmy yy, na mój stosik piękny i zajmijmy się trzema ostatnimi książkami. Yy, I trzy ostatnie książki To jest Neil Gaiman. Ja jestem tak podjarana tymi trzema książkami, że to jest masakra. Pierwszą książką jest Koralina Neila Gaimana. I ja uwielbiam ten film Koraliny. Ja kiedyś się go strasznie bałam i byłam na, byłam na tym w kinie z tatą i pamiętam, że tak się strasznie bałam, że wyszłam po jakichś czterdziestu czy pięćdziesięciu minutach z kina. Ale teraz po prostu uwielbiam ten film i uwiel-, uwielbiam tą historię, więc kupiłam sobie, zwłaszcza że ta okładka, ten ilustrator, to jest tak niesamowite, tak piękne. Porównując tą okładkę z okładką polską, to jest niebo a ziemia po prostu. Bo w Polsce ja widziałam tylko te okładki takie, e, z filmu, po prostu, wiecie, te takie, te takie brzydkie. Em, a ta jest naprawdę piękna i ja się zakochałam w tym ilustratorze. Po prostu uwielbiam. No, piękna, piękna. Jestem tak podjarana. E, Zresztą już dawno chciałam przeczytać cokolwiek Neila Gaimana, a że się tak złożyło, że mam jego trzy książki po angielsku, no to będę próbować, bo słyszałam, że naprawdę mega fajne, e, fajnie pisze. E, Także mamy kolejną książkę Neila Gaimana i to jest Księga Cmentarna i, i nie będę tego czytać, nieważne. E, I właśnie Księgę Cmentarną bardzo chciałam przeczytać. I to jest również ten sam ilustrator, e, co przy Koralinie, czyli Chris Riddell, i ja go po prostu kocham. Te okładki, te, te książki są tak piękne. Są cudne. Naprawdę. I ja Koralinę kupiłam jednego dnia i tego samego dnia wieczorem zrozumiałam, że nie, ja muszę mieć jeszcze Księgę Cmentarną, więc wróciłam tam i kupiłam Księgę Cmentarną. Idź na miejsce. Ładnie. I ostatnią książką, e, już jest, e, znowu Neil Gaiman i Koralina i, e, inne historie. I wiem, że jedna trzecia z tej książki to jest rzeczywiście ta Koralina, co w tej ładnej okładce. Ale jednak dwie trzecie, bo sobie nawet sprawdzałam. E, tak. O. To jest, e, zwykła Koralina, a to są inne opowieści. Także uznałam, że jednak, e, fajnie będzie, bo ja naprawdę uwielbiam Koralinę i uwielbiam tą historię i jestem tak podjarana. I ta okładka też mi się bardzo podoba, jest taka, e, taka prosta, minimalistyczna, ale też właśnie bardzo fajna. I tutaj w środku też są śliczne ilustracje, także E, ogólnie na mojej półce e, czeka je, czekają jeszcze dwa tomy Plagi Samobójców, e, które też chcę przeczytać i nie mogę się do tego zabrać od paru ładnych miesięcy, bo już od paru ładnych miesięcy te książki czekają na mojej biblioteczce. E, biblioteczce. Na półce. E, przeczytałam teraz e, właśnie podczas mojego pobytu w Anglii Szkic, e, który też już miałam od paru miesięcy. E, I przeczytałam jeszcze Naznaczonych pierwszą część i jeszcze będę kończyła drugą część Naznaczonych. Także, bo już zaczęłam, jestem tak jakoś w dwóch trzecich Naznaczonych drugiego tomu i jak na razie Naznaczeni mi się bardzo podobają. I ja wiem, ja wiem, że są tak naprawdę cztery tomy i ja czekam na te dwa kolejne tomy po polsku. Ja to po prostu muszę przeczytać. Muszę. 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 W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli chodzi o zwykły haul z Anglii, to się pojawi pewnie niedługo na kanale, bo prawdopodobnie zaraz po tym book haulu będę nagrywać zwykły haul, żeby mieć to już wszystko ogarnięte, ponieważ ja też we wakacje e, pracuję, więc nie mam też aż tak dużo czasu, e, bo trzy albo cztery dni w tygodniu e, pracuję, więc nie mam też za bardzo czasu, żeby tak e, często nagrywać, montować i tak dalej, więc dzisiaj od razu jeszcze nagram Wam e, haul zwykły, żeby mieć wszystko już nagrane i będę Wam to wrzucać. Także widzimy się w następnym filmie. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, bo mi się oczywiście podobał. Ja, ja uwielbiam mieć nowe rzeczy, nowe książki i książki, które są w idealnym stanie. No co prawda te dwie z lumpeksów są poniszczone i dość sporo, ale były taniutkie i pomyślałam też, że właśnie fajnie mieć jakieś tam używane książki właśnie takie z Anglii, więc, więc ten. Bo jeżeli jestem świadoma, że kupuję zniszczone książki, no to kupuję te zniszczone książki. A jeżeli kupuję nowe książki i dostaję zniszczone książki, to już nie jest tak kolorowo. Także mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Mówię to już chyba trzeci raz. Nieważne, w każdym razie do zobaczenia w następnym filmie i cześć!